Cześć, tu Thrashing Mad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Rimworld. Nasi bohaterowie są zapewne bardzo szczęśliwi z tego powodu, że nie muszą już uciekać i budują sobie tutaj nowy dom. Są oni dzięki temu w stanie znieść doprawdy bardzo wiele niedogodności, ale ten początkowy optymizm z czasem zniknie. Będziemy więc musieli zadbać o ich morale. A w tej chwili nie podoba im się fakt, że śpią w zimnie, pod gołym niebem i na ziemi. Jest to więc chyba już dobry moment, aby zapewnić im dach nad głową. Tak więc zbudujemy tutaj dość sporej wielkości drewnianą halę. Nakazujemy też wyciąć stamtąd wszelkiego rodzaju rośliny. Mamy mglisty i raczej zimny poranek. No i pomimo tego, że jakiś czas temu wstało już słońce, nasi bohaterowie ciągle śpią. No dlatego też zorganizujemy im tutaj dokładny plan dnia, który rozpocznie się o godzinie piątej rano. Będą oni pracowali do godziny osiemnastej. Następnie damy im dwie godziny na rekreację, tak aby odzyskali morale. I przez kolejne dwie godziny przed snem będą oni mogli robić to, na co mają tylko ochotę. Nasi śmiałkowie w końcu wstali, zjedli szybki posiłek z jagód i zabrali prosty posiłek przygotowany wcześniej przez Bachę. Dareos zabiera się za budowę, Shadow wycina drzewa, a Bacha przygotowuje kolejne posiłki. Mamy tutaj także ocalałego z masakry, należącego do Dareosa psa rasy husky, Wilfreda. No i ponieważ jest to zwierzę niezwykle inteligentne, moglibyśmy je wytresować. Tak więc rozpoczynamy tresurę od nauki posłuszeństwa. Dzięki temu Wilfred będzie w stanie bronić swego pana przed przeciwnikami. Tresury podjęła się Bacha, ale niestety nie udało jej się osiągnąć sukcesu. Mamy w tej chwili dwunasty dzień wiosny, a każda pora roku trwa na tej planecie piętnaście dni. No tak więc nie mamy wcale aż tak dużo czasu do nadejścia kolejnej zimy i aby ją przetrwać, będziemy musieli zgromadzić bardzo dużo żywności. Z powodu zimnego klimatu okres upraw rolniczych no niestety nie jest zbyt długi, no dlatego też nakażemy Basi, aby jak najszybciej obsadziła kolejne pola. Tak więc utworzymy tutaj cztery niewielkie poletka.
No i wysiejemy na nich ziemniaki, kukurydzę, ryż i truskawki. I świetnie, nasza drewniana hala gotowa. No tak więc likwidujemy te prymitywne posłania na zewnątrz i przenosimy je do środka. Ustawimy tutaj także pochodnię, która zapewni oświetlenie i nieco ciepła. No jednak podobnie jak w przypadku ogniska, musi ona być co jakiś czas uzupełniana drewnem. Świetnie, dodatkowe pola uprawne obsadzone i nasi bohaterowie nie mają w tej chwili nic do roboty. Tak więc nakazujemy im ściąć kilka dodatkowych drzew. Niestety przygotowanie posiłków nad ogniskiem nie jest zbyt efektywne i zajmuje bardzo dużo czasu. I gotowanie szłoby dużo szybciej na opalanej drewnem kuchence. Aby ją zbudować, będziemy potrzebowali metalu. No jednak szczęśliwie tak się składa, że ta niewielka ruina, w której urządziliśmy sobie prowizoryczny magazyn, zbudowana jest ze stali. No tak więc możemy ją po prostu rozebrać i tym samym uzyskać stamtąd materiały. Tak więc rozpoczniemy tutaj od usunięcia dachu, tak aby nie pospadał na głowy naszym bohaterom. Likwidujemy także składowisko i przenosimy je do naszej hali. Nasi bohaterowie relaksują się przy ognisku i dopiero teraz wracają do pracy. No tak więc dokonamy tutaj zmian w grafiku i czas na relaks przeniesiemy na dwie godziny przed snem. I tak oto mija kolejny dzień. Mgła zniknęła i mamy nieco cieplejszy poranek. Nasi bohaterowie wedle planu wstają o piątej rano. Świetnie, dach zdemontowany, nakazujemy więc Dareosowi rozebrać metalowe ściany. No i super, uzyskamy dzięki temu całkiem sporo metalu.
No i proszę, budując tą drewnianą halę, uwięziliśmy przypadkiem wewnątrz wiewiórkę. No niedobrze, ponieważ może ona zżerać nasze zapasy. I świetnie, Shadow nauczył Wilfreda posłuszeństwa. Tak więc kontynuujemy tresurę i tym razem nauczymy naszego psa atakować. Ale właśnie, ponieważ Shadow stał się nowym panem Wilfreda, nie podoba się to Dareosowi, do którego ten pies oryginalnie należał. No dlatego też sprecyzujemy tutaj, że Shadow i Bacha mają zajmować się tylko i wyłącznie tresurą, a panem Wilfreda cały czas będzie pozostawał Dareos. Stalowa ruina zdemontowana, tak więc nakazujemy już budowę opalanej drewnem kuchenki. Ach, no z tym, że najwyraźniej nie mamy wystarczająco dużo stali. Ale jak się okazuje, podłoga tej ruiny wyłożona była metalowymi płytkami. Tak więc nakazujemy Dareosowi je pozdejmować. Okej, kuchenka gotowa. I dajemy tutaj nowe zlecenie utrzymywania sześciu prostych posiłków. Musimy jak najszybciej zabrać nasze dobra organiczne pod dach, ponieważ wystawione na działanie żywiołów będą powoli znikały. Hmm, no i proszę, mamy gości. A najwyraźniej niejaka Lumi i Frenchy to przedstawicielki leżącej niedaleko wioski, zwanej Lasem Tancerzy. Są oni od nas bardziej zaawansowani technologicznie, są jednak także nastawieni pozytywnie i będą chętnie z nami handlować. Lumi i Frenchy poinformowały nas także o innych frakcjach zamieszkujących okolice. Tak więc mamy tutaj podobną do Lasu Tancerzy wioskę, zwaną Granią Pilotów. Mamy jednak także wrogo nastawione frakcje, a więc prymitywne plemię Pomarańczowej Skały oraz dwie grupy niezwykle niebezpiecznych piratów, krwawą ekipę i pociski.
A ponieważ nasi ludzie nie mają w tej chwili nic do roboty i troszkę wyczerpują się nasze zapasy jagód, nakazujemy im zebrać ich nieco więcej. E, nie podoba im się też fakt, że muszą spożywać posiłki na ziemi. Tak więc nakazujemy Dareosowi zbudować drewniany stół i krzesła. I tak oto mija kolejny dzień. Dareos zdążył zbudować tylko jedno krzesło, no, które niestety nie jest krzesłem zbyt dobrej jakości i praktycznie ledwo co stoi. Ale w miarę budowania kolejnych rzeczy, nasz bohater uzyskuje coraz to więcej doświadczenia. Nasi goście z lasu tancerzy ruszają w drogę powrotną. Mamy kolejny poranek. No i ponieważ zanosi się na to, że nasi bohaterowie zostaną tutaj przez dłuższy czas, Dareos sugeruje, abyśmy tą osadę nazwali. Tak więc nasza niewielka społeczność znana będzie jako Wilczy Szczyt. Okej, mamy tutaj sukces Bachy w tresurze Wilfreda, a Dareos zakończył budowę mebli. No i meble te nie są zbyt piękne, są jednak funkcjonalne i nasi bohaterowie będą w stanie spożywać posiłki przy stole. E, no i właśnie, co do posiłków. Niestety zarówno surowe produkty, takie jak na przykład jagody, czy też przygotowane posiłki, o ile nie zostaną zamrożone, to bardzo szybko się zepsują. W ten sposób nie będziemy w stanie przygotować zapasów na zimę. No tak więc będziemy musieli wytwarzać pemmikan, a więc suszone mięso, no do którego oczywiście poza produktami roślinnymi będziemy potrzebowali mięsa z upolowanych zwierząt. Zwierzęta te będziemy musieli jednak przygotować, dlatego też zbudujemy tutaj drewniany stół rzeźniczy. No, aby troszkę ułatwić pracę, ustawmy tutaj także stołki. Wstawimy tutaj także drzwi, tak aby nasi ludzie byli w stanie szybko przenosić mięso na składowisko. I utworzymy tutaj dodatkowe miejsce na przechowywanie upolowanych zwierząt. Okej, tak więc na początek pozbądźmy się tej wiewiórki.
Okej, wiewiórka upolowana. No i przy naszej kuchence tymczasowo wstrzymamy produkcję prostych posiłków i nakazujemy produkcję pemikanu. No i ponieważ będziemy potrzebowali go mnóstwo, nie dajemy tu żadnego limitu. A przy stole rzeźniczym nakazujemy obrabianie upolowanych zwierząt. Okej, Bacha zabiera się do roboty. Tak więc uzyskaliśmy tutaj odrobinę skóry i mięsa. Mięsa tego jest doprawdy niewiele, ale nie mamy co przesadzać z jego gromadzeniem. A to dlatego, że bardzo szybko ulegnie ono w tak wysokiej temperaturze zepsuciu. I świetnie, Bacha przygotowała pierwszą porcję pemikanu. No nie jest to danie zbyt smaczne, ale jak widzicie, zepsuje się dopiero za ponad rok. Okej, tak więc aby produkcja pemikanu cały czas szła, będziemy potrzebowali więcej mięsa. No tak więc upolujmy tutaj znajdującego się w pobliżu szczura. Mamy tutaj także indyka, kolejną wiewiórkę i cztery zające. No i super, nasi bohaterowie mogą w końcu zjeść posiłek przy stole. No i poprawimy ich komfort nieco bardziej, budując im drewniane łóżka. No i choć nie są one najlepszej jakości, ponieważ Dareos nie jest mistrzem, jeśli chodzi o stolarkę, no to lepsze to niż sen na ziemi. Kolejny dzień dobiega końca i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne już wkrótce.